Proszę Państwa, po namowach i zachętach wielu ludzi, w tym osób cieszących się autorytetem w naszej gminie, zdecydowałem kandydować się na zaszczytną funkcję burmistrza miasta i gminy Zagórz. Przede wszystkim dlatego, że uważam, że dużo, dużo więcej możemy zrobić dla naszych mieszkańców. Dużo więcej mogło być zrobione. Tych szans, które stoją przed nami, później nie nadgonimy, to do nas nie wróci.
Przedstawiając tego kandydata, popierając go przede wszystkim, mamy nadzieję, że ta gmina będzie z duchem nowego czasu właśnie pozyskiwała środki, bo jeśli chodzi o pozyskiwanie środków 2007-2013, praktycznie one się już mało kończą, te możliwości. Natomiast jeszcze środków pozostało, bo przetargi były i liczymy na to, że nasz burmistrz, a jesteśmy mieszkańcami tej gminy, właśnie potrafi do końca wykorzystać te możliwości, które daje nam Unia Europejska. Dlatego też nasze takie właśnie tutaj, powiem, gremialne poparcie osób, które z tej gminy pochodzą i chcemy, żeby nasz burmistrz naprawdę do końca wykorzystał to, co daje przynależność do Unii Europejskiej. I tutaj powiem, że bardzo liczymy na to, że kolega Ernest Nowak, jeśli będzie potrzebował pomocy, jesteśmy przede wszystkim do jego dyspozycji. Jak powiedziałem, to jest nasz burmistrz i będziemy na niego głosować. Kolego Erneście, to nie tylko my i nasze rodziny. Dajemy Ci wsparcie, liczymy, że zwyciężysz, bo chcemy tego. Dziękuję serdecznie.
Jeszcze raz podkreślam, Ernest Nowak osoba młoda, niezwykle kompetentna, energiczna, wrażliwa na sprawy społeczne i przyjaciel rzeczywiście służby zdrowia. Myślę, że osoba godna, właściwa do piastowania urzędu burmistrza miasta i gminy Zagórz. Dziękuję.
Oczywiście dał się poznać jako człowiek energiczny, odpowiednio przygotowany, działający na rzecz wspólnego dobra mieszkańców powiatu sanockiego. Jest to odpowiedni kandydat, kandydat popierany przeze mnie, jak również przez Polskie Stronnictwo Ludowe.
Wizja na rozwój gminy, którą ma Ernest Nowak, dla mnie jako mieszkańca tej gminy wydała się na tyle atrakcyjna, że postanowiłem przyjąć zaproszenie Ernesta do współpracy. Myślę, że poprzez tą jego otwartość, młodość i energię Sporo uda się zrobić. W imieniu pana Wojciecha Pruchnickiego, powiatowego pełnomocnika Prawa i Sprawiedliwości, który dzisiaj niestety nie mógł być tutaj z nami, chciałem poinformować i przekazać informację, iż struktury powiatowe Partii Prawo i Sprawiedliwość wyrażają oficjalne poparcie dla kandydatury pana Ernesta Nowaka na burmistrza Zagórza.
Ja myślę, że to, że wszyscy tu się zgromadziliśmy z różnych formacji politycznych, z różnych opcji, to, że jest z nami pan marszałek, to, że jest z nami starosta, że jest z nami dyrektor szpitala, że jest z nami pan Stanisław również jako przedstawiciel PSL-u i też mieszkaniec Zagórza, i kolega Jurek, i inne osoby. To wszystko świadczy o tym, że właśnie ten kandydat, ta osoba jest osobą koncyliacyjną, naprawdę taką, która potrafi połączyć różne środowiska.
Pan Tadeusz Pająk został pełnomocnikiem Komitetu Wyborczego Ernesta Nowaka, gdyż
Ernest Nowak zasługuje na to, żeby być burmistrzem i warto go popierać.
z kolei pani Ewa Baranowska jest rzeczniczką sztabu wyborczego. Dlaczego, pani Ewo?
Bardzo zależy mi na tym mieście. To jest moja rodzinna ziemia. Ernest jest moim kolegą z pracy, pracujemy razem 4 lata i wiem, że wiele potrafi, wiele może i na kandydata na burmistrza jest najbardziej pożądaną i wskazaną osobą.
Bogdan Rzońca popiera Ernesta Nowaka na burmistrza Zagórza, bo...
No bo w Erneście jest energia.